Jeszcze trochę, dzieci! Będziemy tam, nim się zorientujecie.
Ama, dokąd idziemy? Co to za tajemnica?
Będziemy na ceremonii wyniesienia. Świetną pracą Turszuanzen zasłużyłaś na stopień kanji, co znaczy szacowna.
Serio?
Fajnie! Czy dostanie skarb? Albo może trochę szmalu?
Szmalu?
Tak! Kasy, mamony, waluty. Nie zaszkodzi zapytać. A jeśli w grę wchodzi zysk? Co będę z tego miał?
Niby kto, ty?
No właśnie, dobrze słyszałeś. Jako Jagi wsparcie numer 1 powinienem chyba coś z tego mieć.
Och, ty zachłanny typie. Chronienie ludzkości to wielki zaszczyt, a nie profity. Poza tym, jeśli ktokolwiek miałby dostać jakąś małą rekompensatę, to ja od 6 wieków jestem skrzydłowym i nie dostałem za to złamanego grosza.
Niestety, Raju, stopień kanji to zaszczyt, nie pieniądze.
Tak, ale to awans, prawda? To znaczy, coś musi się z tym łączyć. Może nowe moce. Ej, może będę mogła raz na jakiś czas wyjechać z Orchidejowa. Mój nauczyciel zapisał mnie na konferencję młodych techników lotnictwa i lotów kosmicznych i zostałam zaakceptowana i to naprawdę ważne, bo wybierają tylko 50 dzieciaków.
Jagoda, to niczego nie zmieni. Nie możesz wyjechać. Przykro mi.
Aha. Dobrze. Ale wolałam zapytać.
Rozumiem, ale pamiętaj, że wyniesienie to wielki zaszczyt dla tak młodej osoby.
O raju, ale nie będę musiała wygłaszać mowy, co? Bo nie jestem przygotowana.
Och, nie martw się, ta ceremonia to nic wielkiego, bez żadnej fety.
To dobrze, bo ja i Pimpek nie jesteśmy ubrani na wielkie wyjście.
A, co to za rozklekotany przycisk do papieru?
To żółw Daniego Herberga dał mi 5 dolców za opiekę nad nim przez weekend.
5 dolców za pilnowanie tego? On ledwie zipie. Tobie chodzi tylko o pieniądze, tak?
Ech, zgodziłbym się za cukierki, ale nie miał nic bez kokosów, a ja nie jem niczego z kokosem.
O!
O, raju!
No tak, kłopoty, jakiś kilometr na południowy wschód.
Ceremonia musi zaczekać, chodźmy!
Nie bójcie się, małe stworki! Pimpek to kickboxingowy rumuński żółw bojowy. Walkę ma we krwi. Tak, teraz zaprocentują długie lata treningu. Spuść ze smyczy swój wielki gniew, dziecino! Do ataku! Tak jest, Pimpek! Teraz pójdzie ci dobrze!
Jak we śnie widzi je tylko Jaga, to z nią mocują się duchy. Przez całe dnie z nimi sprawnie się zmaga. I bestie złe ciągnie za uszy, ciągnie za uszy. Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Za rogiem czyha duch i duchów para, a za plecami szczerzy zęby poczwara. Więc Jaga wie, że musi działać, że musi działać.
Podwójne życie Jagody Lee.
Hej, hej! Nie zatrzymasz jej!
Mała duża Ama.
Ama! Dobra, drzewiec. Pora na spotkanie z drwalem. Uwaga! Dobra.
A! Promienie nie przenikają przez jego kamienny tyłek!
Mentor, jaka ona jest długa!
Szliśmy do parku, więc zapakowałem długą. Gdybyśmy szli nad jezioro albo do sklepu, zapakowałbym krótką.
Ama!
Na mój szkocki kilt.
Wow, Ama! Jesteś młoda.
No, na pewno młodsza. Mam jakieś 25 lat.
Naprawdę bardzo dobrze wyglądasz. Słowo! Nie, żebyś wcześniej wyglądała źle, ale jeju!
Ach, to nic takiego. Ten goblin pewnie chciał rzucić urok redukujący, który poszedł rykoszetem i mnie odmłodził. Już tak bywało. To przestanie działać za kilka godzin. Nigdy się nie dowiem, czemu tak się nie dzieje, kiedy mam randkę.
A, nie mów tak!
Ama!
Chodźcie, dość marudzenia. Musimy iść, bo się spóźnimy na ceremonię.
Co ty tam znowu mruczysz pod nosem?
Jesteś pewien, że Jagoda nic nie dostanie z okazji tego kanji? Przecież byłoby jej miło, gdyby mogła wyjechać z Orchidejowa. Nawet na krótko, choćby na jeden dzień.
Twoja babcia była zmuszona zostać tu na dodatkowe 30 lat, kiedy okazało się, że twój tata nie może być Turszuanzen. Musiała zostać w Orchidejowie dodatkowe 30 lat dla Jagody. Spędziła tu całe życie. Jeśli ktokolwiek miał kiedyś prawo skarżyć się, to tylko ona.
Nie żartowałaś, kiedy mówiłaś, że to nic wielkiego.
Nie, coś jest nie tak.
Wygląda na to, że twoja magiczna aura jest trochę nie w formie. Zróbmy testy, żeby sprawdzić, jaki jest tego powód.
Czekaj, stary, sprawdź mnie, sprawdź mnie! Jak moja magiczna aura?
Psia kostka, patrzcie tylko!
Co to wysło?
Że dalej jesteś niski i denerwujący.
A ty podły.
Chcesz słońca? Idź na plażę. Czy możesz stać spokojnie 2 sekundy?
To było niesamowite! Jeszcze raz, jeszcze raz!
Nieźle jak na starą babę.
Ha! Myślisz, że nie mógłbym tak śmigać, gdybym chciał?
<laughs> Stary, myślę, że nie mógłbyś tak śmigać, nawet gdyby ci płonął tyłek. <laughs> Szybciej! Zaraz będę powiował! <laughs>
Jak leci? Ama, nie uważasz, że powinnaś trochę zwolnić, dopóki nie dowiemy się na pewno, co ci to coś zrobiło?
Jagoda, przestań zrzędzić. Twoja ama czuje się tak, jak nie czuła się od wielu lat.
A, to nie był czar redukujący. Jestem w kropce.
Ama!
Żyjesz?
Powiedz mi coś, Pysiu. Kiedy otrzymałeś najmocniejszy cios?
Raju!
Wiem, wiem, długie berło, długie berło.
Na co się tak gapicie?
Wielki duchu MacGregora!
Ama?
Ama?
Gadaj, co ty jej zrobiłeś? Na szczęście teraz nosimy ten sam rozmiar.
O! Ama, ale z ciebie facka!
O!
Co, nie mogę powiedzieć, że moja babcia wygląda atrakcyjnie?
Nie!
<laughs> Oczywiście, że możesz, skarbie. Twojej amie nigdy dość pochlebstw.
Jaga! Jaga, widzę torebkę babci. Jest tam z tobą? Mamo, jesteś tam?
Szybko, musimy cię ukryć.
Pod łóżko! Jagoda!
Wczoraj zapłaciłam Rajowi 5 dolców, żeby posprzątał mój pokój, kiedy walczyłam z lawowymi trollami.
Do szafy!
Czego się spodziewałaś za 5 dolców?
Mamo, jesteś? O, kto to?
To jest nasza kuzynka. Tak, kuzynka Roxana z Hongkongu. No i Ama pomyślała, że byłoby jej z nami miło.
O, to wspaniale! Roxano, miło cię poznać. Przez kogo jesteśmy spokrewnieni?
A przez Duanów? Jestem córką Mingmei Gina.
A, Mingmea i Jin. <laughs> Niestety nie znam tej części rodziny.
Wyobrażam sobie.
O, hej, tato! Powiedz mamie, żeby położyła jeszcze jedno nakrycie.
A słusznie, córko, już idę.
Phew, nie musisz dziękować, kuzynko Roxano. <laughs> Przybij piątkę.
Raju, dlaczego nie powiedziałeś, że jestem koleżanką ze szkoły? Teraz będę musiała tu spać. I co to za imię Roxana?
Fajne! Jak dla showgirl z Las Vegas albo kobiety, która prowadzi tiry. Możemy mówić do ciebie Roxy.
I to mi się podoba. A i jutro rano ciocia Barbara zadzwoni do szkoły, żeby Roxy mogła chodzić do waszej klasy i wtedy zobaczy, jak uczą się dzieci w Stanach.
Mogę cię z tego wyciągnąć za 5 dolców. Au! Dobra, za dwa. O.
Ama, to nie w porządku. Na pewno nie chcesz spać w łóżku.
Na pewno. Od lat moje plecy nie były w tak dobrej formie. Mogłabym przywyknąć do tego, że znów mam 11 lat i mogę jeść na co mam ochotę, nosić mniejsze spodnie, może przekłuć sobie pępek.
Ama, i wiesz co jeszcze? Pomyślałam, że gdybyś z powrotem została taka, byłabyś znów Turszwanzen, a ja mogłabym wyjechać z Orchidejowa. To by było super!
Tak, skarbie, oczywiście. To by było super. Uuu, Raju, to fantastyczne! Jeszcze raz!
<laughs> Ama, już nas zmusiłaś do pojechania rowerami górskimi na szczyt Lazarki i do przepłynięcia jeziora Czaszki, a robimy to już od świtu.
Spuchłaś, dziewczynko? Mając 11-letnie ciało, mogę tak całymi dniami. To super być znowu dzieckiem. Poza tym wydawało mi się, że lubicie sporty ekstremalne.
Zaraz was dogonię. Ama, zachowasz nas drużyna. Naprawdę, na maksa.
Ach, to jest do kitu. Moglibyśmy zwiedzić jaskinię Tilox. Wystarczy zejść w głąb, żeby znaleźć tybetańskie zabytki.
Jednym z minusów bycia jedenastolatką jest przymus chodzenia do szkoły.
Och, powinnam popracować z mentorem nad tym, jak mi przywrócić wiek.
Nie martw się. Powiedział, że zadzwoni, jak będzie wiedział. Poza tym <laughs> może być zabawnie.
Wow! Jaga, co to za nowa panna?
Tak, to będzie niekończąca się zabawa.
Chłopcy, to jest moja kuzynka Roxana z Chin.
Uuu, nie mów, bo każda kuzynka Jagi jest moją kuzynką.
Nie podwalaj się.
Witaj w naszym kraju. Jestem Jody. Umiesz powiedzieć Jody?
Jaga, umów mnie z Roxaną.
Roger, nie.
E? Skąd to E? Nie jestem dość dobry dla niej?
Nie, tylko widzisz, ona jest moją kuzynką i w ogóle.
Uuu, a więc to takie buty. Nie jestem dość dobry dla twojej rodziny, ale krew może być gęstsza od wody, koleżanko, lecz woda jest mniej gęsta i... Umówię się z twoją kuzynką! <clears throat> Roxana, mogę ci zanieść książki do klasy?
Nie sądzę.
Mam je! Roczman do twoich usług!
Teraz idziemy do klasy. Klasa! Zaprowadzę cię. Jest w tym korytarzu. Korytarz!
Włączę alarm i wyskoczę przez okno.
No, chodźmy.
Dzieci, to jest kuzynka Jagody, Roxana z Chin.
Cześć, Roxano!
Roxano, zechcesz wstać i powiedzieć kilka słów do klasy?
Niespecjalnie.
Ama!
No dobrze.
To może nam opowiesz, jak wyglądała twoja szkoła w Chinach.
Nie byłam w Chinach od 40 lat. To znaczy od tygodni. Więc pewnie nic się nie zmieniło.
A znasz karate?
Więc po pierwsze, karate jest japońskie. Po drugie, dlaczego ludzie zawsze pytają Azjatów, czy znają karate? Najpierw pytanie, kim jesteś, potem, czy znasz karate. Więc jestem Chinką i tak, znam karate i 26 innych form walki wręcz. A, uczymy się tego na WF-ie.
No, dobrze. Teraz, Roxano, pozwól, że cię zapytam o coś, o co pytam wszystkich nowych uczniów. Kim chcesz być, kiedy dorośniesz?
Rozmiarem S. <laughs> Szczerze mówiąc, od zawsze chciałam być archeologiem. To się wydaje ciekawe. Chciałabym móc podróżować po świecie i badać dawne cywilizacje, poznawać historię innych kultur. To jest to, co najbardziej chciałabym robić.
Przecież masz przed sobą całe życie, Roxano. Jest mnóstwo czasu. Możesz wszystko.
Bardzo chciałabym.
A niech to na psa urok!
Nie, trzeci raz mówię. Nie znam żadnych ninja. Jeszcze jakieś pytania? Halo? A, to Chiny. Strasznie daleko. Muszę odebrać.
Ten stwór to był demon Darnok, rzadki rodzaj, który wzmacnia się, odprowadzając magiczną moc z innych stworzeń i rzeczy, ale będzie gorzej, zobaczysz.
Tak, oczywiście.
On nie tylko kradnie twoje lata, kradnie też twoją wiedzę. Razem z twoją mocą ten stwór zabrał też kopię twojej pamięci. On wie wszystko o całym twoim życiu i o byciu Turszuanzen. Postaw sobie pytanie, Jasmino. Gdybyś była jakimś ssącym brudy goblinem z mocą i wiedzą wytrawnej Turszuanzen, gdzie byś poszła?
Śnięta makrelo, Jaga, musimy iść.
Jagoda, dokąd idziesz?
O, moja kuzynka musi iść do toalety, a ponieważ Chiny są z drugiej strony globu, toalety są tam do góry nogami. Tak, pomyślałam sobie, że dopilnuję, żeby nie szukała toalety na suficie. Więc co on twoim zdaniem zrobi?
Najgorsze, co ktoś może zrobić z mocą Turszuanzen, to wedrzeć się do świątyni starszych i wykraść tę moc.
Ale jak to możliwe?
Starsi wyposażają Turszuanzen w drobną część własnych umiejętności, a w zamian za to Turszuanzen występuje w roli strażnika tej mocy, biorąc ani mniej, ani więcej magii niż potrzebuje. Ale ten Darnok ma najwyraźniej inne plany.
Jakie?
On chce wykraść moc starszych i zawładnąć światem magii.
Tylko tyle. Zaczekaj, to tutaj byłyśmy wczoraj na wyniesieniu.
O, czyżby? Co za zbieg okoliczności.
To jest świątynia starszych? Ta świątynia starszych? Wczoraj mówiłaś, że to nic wielkiego.
A, tamto. Tak, śmieszna sprawa. Kłamałam, to jest wielka sprawa, tylko nie chciałam cię przestraszyć.
Świetnie, żebym przestraszyła się teraz?
Jasne, nie żałuj sobie.
Ani kroku dalej, bo inaczej wessę siły witalne z twojej babci, a potem obrócę ją w nicość.
Mam inny pomysł. Dotyczy ciebie, mnie i mnóstwa łomotu. Jaga, niżej!
Robi się!
Jaga, nie, bo nigdy nie odzyskam moich lat.
Tak, wiem. Mogłabyś zostać młoda. Wreszcie mogłabyś wyjechać z Orchidejowa i dorastać bez odpowiedzialności Turszuan Zen. Mogłabyś żyć, jak zawsze chciałaś.
Jagoda, kochanie, ja już mam życie, jakiego pragnęłam. Moje życie było piękne, wspaniałe, pełne niezwykłych przygód. Turszuan Zen to moje przeznaczenie i zaszczyt. Jestem zadowolona z drogi, którą przeszłam. Oto kim jestem. Chcę znów być kobietą, która to życie przeżyła.
Przybywa kawaleria!
Raju, teraz!
Woohoo! Wessałeś te żółwiowe lata, co? Ty głupi darnoku?
O, Ama, w porządku?
Jasne. Znowu stara, ale w formie. Ach, nie powinnam się ubierać w elastiki.
A, więc naprawdę spotkam się ze starszymi? Popatrz, dobrze wyglądam, na pewno jestem na to gotowa, bo zawsze możemy wrócić kiedy indziej. Chyba trochę się denerwuję.
A, to całkiem naturalne, ale nie martw się. Jesteś godna tego zaszczytu. Wykonałaś świetną pracę jako Turszuan Zen.
<laughs> Ty też, Ama. Jak zwykle.
Witaj, Jagodo Lee.
Cześć. Roger, idź do domu!
Nie odejdę, dopóki nie zobaczę słodkiej panny Roxany!
Roxany już tu nie ma! Wróciła! Do siebie! Do Chin!
Łżesz! Możesz próbować nas rozdzielić, ale moja miłość pokona wszystkie przeszkody!
Daję mu 5 minut, a potem włączam zraszanie.
Roxano!
Chcesz słońca? Idź na plażę.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie Warner Bros.